Łukasz Cyrwus, jestem odpowiedzialny za rozwiązania dla rynku hotelowego w LG Electronics Polska. Dzisiaj generalnie prezentujemy nasze nowe modele z serii UT i LT. Jest to nowa seria produkcyjna wyposażona w WebOS 4.5. Główną nowością będzie tak naprawdę AirPlay, czyli możliwość bezprzewodowej łączności ze wszystkimi urządzeniami Apple'a, iPadami, iPhone'ami, a także MacBookami. To jest nowość, na którą czekaliśmy i jest to kolejny krok w kierunku rozwiązaniu Bring Your Own Content, czyli przynoszeniu własnego kontentu do hotelu, a następnie odtwarzaniu go na ekranie telewizora. To rozwiązanie już będzie dostępne, właściwie telewizory z tym rozwiązaniem będą dostępne już w drugiej połowie roku. Na razie mamy dwa telewizory preprodukcyjne serii UT761H, czyli nasza najwyższa seria telewizorów LEDowych. Seria, która jest zaledwie jedną linię niżej od telewizorów OLEDowych, czyli nasze topowe rozwiązanie oczywiście, które nadaje się do integracji z naszym systemem ProCentric Direct. Zmierzamy w stronę bezpieczeństwa naszego hardware'u w hotelu i w myśl teorii Bring Your Own Content chcemy, aby zabezpieczone były również Chromecasty, które często są dołączane do naszych telewizorów hotelowych. Chromecast jest chroniony przez specjalną klapkę. Co jest ważne, mamy zarówno klapkę zabezpieczającą Chromecasty, zarówno do Chromecasta drugiej generacji, jak do najnowszego Chromecasta Ultra HD, który ma trochę inną budowę. Oraz dodatkowo coś, co wkrótce w Polsce będzie miało bardzo dużą rolę. Rozwijamy system ProIdiom. Właściwie nasze telewizory mają zaimplementowane odkodowywanie treści zakodowanych systemem ProIdiom. Dostarczamy również urządzenie, które sprawiają, że cały content przesyłany przez dostawców telewizyjnych jest dodatkowo chroniony. Niemożliwe jest, żeby ten content został wykradzony i gdzieś skopiowany przez użytkownika, który znajduje się w hotelu. Ważne, ponieważ coraz więcej hoteli na to zwraca uwagę, żeby ten content dostarczany właśnie przez prowajderów telewizyjnych był właściwie zabezpieczony. Zapraszamy oczywiście do kontaktu z nami, do odwiedzenia naszego showroomu.
Również bardzo serdecznie zapraszamy do tego, żeby Państwo nas zapraszali do siebie, do hoteli, ponieważ my z miłą chęcią przyjedziemy, zrobimy prezentację, na której pokażemy wszystkie zalety naszych telewizorów. Myślę, że zmienia się też design naszych telewizorów. Idziemy bardzo mocno w stronę tego, żeby telewizor przede wszystkim był ładny, żeby to był mebel jak gdyby designerski i oprócz tego, że jest soft, który daje gościowi duże wrażenie jak gdyby wizualne, dawał też bardzo ładną otoczkę całego designu właśnie tych telewizorów.